Witam, kolejny dzionek. Zająłem się układaniem styropianu na podłogę, ósemka. No i nie wiem, czy się tak robi. Pewnie się tak nie robi, zaraz fachowcy powiedzą, że fuszerę odstawiam, ale nie chce mi się tu robić jakieś wylewki. Zaraz. Bo mi to rozprasza radyjko. Co ja mogę powiedzieć? No miałem tu kurde nierówności. Ze względu na lanie, pamiętam kiedyś trochę dałem ciała, bo zamówiłem na strop nad piwnicą gruszkę z rynną. No i kurde, nie dałem rady już tego wyrównać. Są tutaj takie małe góry i doliny. Dlatego no, już nie będę tu robił żadnej wylewki. Tylko po prostu daję piaseczek ten, który miałem tam do murowania, czy piaseczek, no płukany. Tu wyrównuję tylko ubytki, pacą zagładzam. No, pewnie nie jest to fachowo, ale tak na zdrowy rozum wydaje mi się, że styropian siądzie po prostu na piaseczku. No, piasek raczej jest mniej ściśliwy niż styropian, także chodzi mi o to, żeby ten styropian się tutaj oparł w miarę na całej powierzchni, żeby nie było jakichś dziur i górek. To wyrównuję, także spokojnie. Myślę, że tutaj te... Znaczy tak robię, no. Robię to dla siebie i no wiadomo, krytyka pozytywna zawsze się przyda. No i tyle. Piaseczek taki wilgotny w miarę, bo padało. Także w miarę się tutaj układa mi. Nie wiem, te szpary może jakoś tu jeszcze wypełnię klejem, pianką. Zobaczymy. I tak te płyty niektóre są takie lekko po banany, małe. Ale to nie ma znaczenia, płyta przyciśnie, to siądzie. Dam jeszcze po obwodzie chyba jedyneczkę styropianik, tak żeby dylatację zrobić od ściany tego betonku, znaczy do płyty. To będę sam to chyba robił, zobaczę, spróbuję. Spróbuję na metrze, znaczy na metrze, na tym pokoiku. No, tą wylewkę na tarasie robiło mi się przyjemnie, fajnie i myślę, że to nie jest jakaś tam wielka. Myślałem o tym, żeby zamówić jakiś anhydryt czy coś, no ale kurde, dosyć drogo to wychodzi, także No wiem, że firma pewnie zrobi to w ciągu dnia, czy... No wiadomo, no. Wiecie, mnie już przestało być stać na firmy, także robię to. Mam czasu dużo, także mój czas zamieniam na to, co mogłaby mi firma zrobić. A jak już powiedziałem, nie cierpię z tego powodu, jest to dla mnie przyjemnością. Praca nad własnym domem, że tak powiem, i nie muszę mieć tego z dnia na dzień. Nawet gdyby to kosztowało w sumie niewiele, ale robię to. No tu będę musiał ten syf posprzątać, ogarnąć. A, co tu jeszcze? Tu przeleciałem tą ścianę gładzią. Jeszcze trzeba by to może podszlifować i ewentualnie jakieś ubytki jeszcze. I sufit też już tu ogarnąłem. Też gładzią. Także jest fajnie. Tych ścian na razie dwóch jeszcze nie robię, bo nie wiem, czy jeszcze tu będę puszczał kanał wentylacyjny w ścianie. Chyba taki płaski. Chyba go tutaj wryję się w tą działówkę i na 5 centów. I chyba ją jeszcze tutaj wpakuję, co by od kominka mi ciepłe powietrze przepompować do tamtego pokoju. No i kurde, zaraz ten syf, to stąd trzeba wszystko wypierniczyć. I nie wiem, czy sufit, może sufit jeszcze zaciągnę gładzią, bo tu nie był gładziowany. A może później, teraz mi się już nie chce. Zajmę się podłogami, a sufity i ściany to kiedyś tam się folię rozłoży i będę sobie tutaj gładziował. O kurde, co mi tu jakieś pajęczaki. No, tego pająka tu nie widziałem, jakiś czarny, czarna wdowa. Czarna wdowa. Nie, to nie jest do łapania pająków. To miałem do wyciągania z mojego zbiornika na wodę syfów po styropianie. Kurde, nienawidzę pająków. A, dobra, już po pająku. No, także ten syf zaraz stąd ogarniam i może rozłożę tutaj tak samo styropianik. Tu już mi brakło, że tak powiem, weny na te boki. Kurde, te listwy są do kitu. Zostawiłem je na jakiś czas, te uszczelki się podklejały. No po prostu lipa do kwadratu, także usunę je. Kupiłem takie z siatką. No miałem tu zrobić, ale cholera. To jeszcze będę to poprawiał. To jeszcze gładziował. Cholera, mogłem je okleić. No ale dobra.
Okleję je następnym razem, jak już będę tutaj rzeźbił. No i tyle, no. Ten syf stąd zaraz znika. Sprzątanie. Sprzątanie. Tu skończę, zobaczymy, folijkę wykleję. Nie, to najpierw chyba po obwodzie tu zrobię, później folijka. No i nie wiem jak z tym, z podłogówką, to jeszcze muszę to przemyśleć dokładnie, ale to może później coś pokażę. To na razie, cześć. Witam jeszcze raz po chwili. Po chwili. Jak widać, pierwszy pokoik mały rozłożyłem, styropianik. No są jakieś takie szparki delikatne, no ale już kurczę, już nie chcę też tak po nim łazić, ale w miarę równo siedzi. No zobaczcie, tu kurczę, no katastrofa była. Góry i doliny. Góry i doliny. No i wymyśliłem sobie taki patent. Nie wiem, może niech się ktoś wypowie, czym to grozi. Czy znowu, nie wiem, tak z sufitem ktoś pewnie powie, o kurczę, pewnie mi się podłoga połamie przez ten piasek albo coś w tym stylu. Nie wiem, no tak wymyśliłem, nie chce mi się tu robić żadnej wylewki, kombinować nic. Dlatego robię to w ten sposób, że mokry piasek sobie rozcieram między te bruzdy. Nie wiem, niech się może ktoś wypowie. No i to w miarę równo siedzi. Jak gdzieś tutaj przykładam, jak gdzieś po prostu po ściągnięciu są jakieś dziury, to podsypuję, rozgarniam. No i przy tych kantach jest trochę roboty, no bo tutaj zawsze jakiś tam kawałek tynku, znaczy tynku, no zaprawy tam pod pierwszą warstwę bloczków jak kładłem, to już tego nie będę skuwał, także prościej. No i tak jadę po kolei. Nie wiem. Wydaje mi się, że to jest wystarczające. No przecież kładzie się kostkę brukową na piasku, no to piasek się chyba nie spręży, no to nie wiem, co by się musiało stać. A robić tu jakieś wylewki dodatkowe, nie wiem, czy to, no mówię, jaki to ma sens. Grunt, żeby tylko każdy z osobna leżał, tak mi się wydaje. Z osobna kawałek styropianu i powinno być chyba dobrze. Zresztą, no mówię, no z tego się nie strzela, ile tu będzie. No nie będzie tu jakichś ciężarów ogromnych, no płyta też tu będzie, nie wiem ile centymetrów muszę wymierzyć tam do tarasu, żeby w miarę wyszło i laserkiem sobie rzucę tutaj poziomik. Listwy tynkarskie umocuję i będę pasami tu próbował jechać. Zobaczymy, no to później. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, popróbuję na małym pokoju, jak wyjdzie, no to pokażę, jak nie wyjdzie, no to nie wiem. Chociaż w sumie No wiadomo, jak ktoś mówił, ekipa przychodzi, robi to szybciutko. No ale to, jak już powiedziałem, tam przy tarasie nie było to jakimś wielkim problemem. Tutaj ta płyta, znaczy płyta, ta podłoga też nie będzie bardzo gruba, no te parę centymetrów to nie wiem, z dyszkę, no nie wiem, ile to wyjdzie, muszę zobaczyć, może mniej. No trudno, będę to na raty robił, a najwyżej zatopię jakąś siatkę taką cieniutką, metalową. No i pokoik. Pierwszy pokoik, prawie że. Jeszcze tutaj naokoło, no zobaczę. Jedyneczkę poprzyklejam, co by jakąś taką małą dylatację zrobić od ściany, chociaż kurczę, nie wiem, czy to ma sens. Może też niech się ktoś wypowie. Zresztą dobra, muszę coś tam jeszcze pogadać z kolegą, jak on to robił. Zobaczę. W każdym bądź razie będę tu jechał z koksem jeszcze kawałeczek. No nie będę całego mieszkania robił, bo chciałbym te dwa pokoje tak z grubsza zrobić i się tu przenieść już z salonu i ze salon się wziąć, bo tam mam no, część mieszkalną, także. Ale kurczę, dzisiaj deszcz pada, siąpi, znaczy siąpi. A tu w środku mega, mega przyjemnie. W piecu napalone, prąd jest, kawka zrobiona. Także git. No wczoraj ścianę zaciągnąłem. No już tu kurczę, no nie jest może super, hiper idealnie, ale nie dość, że się to jest MPEG 75, jest miękki, można go jeszcze trochę podszlifować. To jeszcze gładzią <laughs> można tutaj zaciągnąć, będę gładzią równo. To jest tylko tak. No i te kanty jeszcze, no dobra, przy oknie. To później, później. Teraz chciałbym tutaj ogarnąć i także... No korytarz, plątanina kabli, będę je tutaj chyba robił bruzdę. Także na razie tu, na razie no nie patrzcie na to. Będę je bruzdował albo zobaczę, no bruzdę będę wkuwał tu. Ale to przedpokój na końcu, bo jeszcze jak mi się coś przypomni z pokojów, jakieś kabelki, znaczy kable, czy tam przewody. Przewody. W sumie kable. Kabel to chyba, że tak powiem, wiem, że elektrycy zaczną się burzyć, że to nie kable, tylko przewody. Ale kabel się wziął właśnie chyba z żeglarstwa, z tego co pamiętam. Gdzieś tam kiedyś obiło mi się o uszy. Właśnie jako splot kilku pojedynczych lin, także kabel jak najbardziej. A że takie są nazwy fachowe, no to Może w mowie potocznej kabel, ale wydaje mi się, że to jest prawidłowo. No, tu na razie nie mam podłączonego zasilania pod żarówkę, tylko do kosteczką do żaróweczki. Także tymczasowo. No i tyle. Nie mam co tu męczyć za dużo. Tu mi się nie chce robić gładzią już tego sufitu, bo spróbuję to zrobić później. Nie chce mi się babrać z tym na razie, później będę jechał pokój po pokoju. No i tyle, no. Ciśniecie mnie, żebym pokazywał, co robię, no to pokazuję, a czy to jest dobrze, czy nie, no to ocencie w komentarzach. Może jakieś wskazówki. No do tej podłogi to się tak wziąłem, no, że tak powiem, trochę bez przygotowania dużego, merytorycznego. No ale pod spodem mam piwnicę, tutaj się nic nie dzieje. Jakby była tragedia jakaś, no wiem, że fajnie byłoby na przykład mieć dwie warstwy tego styropianu i na zakładkę jechać, no ale kurczę, no już trudno, już taki kupiłem. No to co, musiałbym dwie czwórki układać. Tu bez przesady, jest piwnica pod spodem. W najgorszym wypadku jeszcze można grzać piwnicę na dole, no wiadomo, to koszty, albo po prostu jeszcze ocieplić sufit od spodu delikatnie i tyle, no. Tu się też nie chcę aż tak nie wiadomo jak oddzielać od tej piwnicy, bo jest dosyć głęboka, ocieplona od samego fundamentu, od samej ławy. I no i tyle, no. Ciepło jak raczej do góry ucieka, także nie powinno być tragedii. No już tak jakoś przyjemnie, jak te wszystkie ściany w tym pokoiku przynajmniej pokryte są tym kremowym tynkiem. Także no dobra, jadę z koksem. Jeszcze zobaczę, poczytam trochę na ten temat, jak tutaj to oklejać do podłogówki. Tą taśmę zobaczę, pooglądam, jak inni to robią, skonsultuję z kolegą i później będę się może no, przymierzał do rozwijania tych rur, peksów. Zobaczymy, no. Wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to zawsze mogę ze strychy, znaczy z piwnicy dwie dziurki pod gdzieś tam oknem, grzejniczek dodatkowy. Myślę, że nie ma stresu. Nie ma stresu, nie ma się co nad tym za bardzo rozczulać.
No, także mój kawałek podłogi, mam nadzieję, że za jakiś czas już będzie użyteczny. Nie będzie bardzo zimny. Dobra, przestaję mędzić. Tamtej części nie pokazuję, bo mam syf, bajzel, a tutaj już mówię, no tu, chociaż tu też był przed chwilą syf, ale już parę minut, no w filmie później, a de facto parę godzin. Ta część już została w miarę ogarnięta. No tu jakieś dziury po hakach na płyty. Dobra. Tymczasem nie wiem kiedy tam coś pokażę. Może jutro, może pojutrze coś nakręcę, może za jakieś parę dni. Zobaczymy. To trzymajcie się i proszę o komentarze, jakieś wskazówki, czego unikać, jakichś błędów. To powodzenia. Cześć. Jeszcze mały update. Kawałeczek zrobiłem i używam takiej dłuższej. Idealnie wtedy warstwa piaseczku, także prawie tutaj mi wystają te niektóre końcówki, znaczy końcówki, <laughs> niektóre kawałki te góry. Jak jest jakiś pojedynczy, to go tam młotkiem, że tak powiem, zrównuję do poziomu, ale w sumie także mokry piasek, no myślę, że wypełni mi te luki. No i na pewno się nie ugnie. Ewentualnie nie wiem co. O kurczę, coś mi w nosie kręci. Na zdrowie, dobra. Dobra, to ja się tu dalej z tym męczę i... No i tyle. Dobra, tymczasem hej.